Od ponad sześćdziesięciu lat Euralis jest jednym z europejskich liderów w hodowli nasion kukurydzy i roślin oleistych. Kukurydza, słonecznik, sorgo, soja, rzepak. Aby sprostać silnej presji ze strony konkurencji, opieramy się na filarach innowacji, wydajności, jakości i niezawodności. Oto podstawowe wartości, dzięki którym budujemy zaufanie. Orientacja na klienta, rzetelność, kreatywność, ambicja. Aby zapewnić międzynarodowy rozwój już od samego początku, Euralis nadzoruje cały cykl produkcji nasion, od prac polowych aż do procesu ich pakowania. Kontrola jakości jest dla nas niezwykle istotna. Nasze pola produkcyjne są zlokalizowane w najodleglejszych dla naszych odmian regionach rolniczych. Lescar, południowo-zachodnia Francja. dziesięć tysięcy hektarów w oceanicznym i umiarkowanym klimacie sprawia, że ten region stwarza wprost idealne warunki do produkcji. Naturalne opady atmosferyczne oraz umiarkowane temperatury sprzyjają wysokim plonom. Czerkasy, centralna Ukraina. sześć tysięcy hektarów w regionie o klimacie kontynentalnym oferuje duże możliwości dzięki niezwykle żyznym czarnoziemom. Francuska wiedza połączona z solidnie wykonaną pracą gwarantuje konkurencyjną i wysokojakościową produkcję. Sewilla, południowa Hiszpania. pięć tysięcy hektarów w gorącym i suchym klimacie w regionie wolnym od chorób sprawia, że produkcja spełnia tutaj najwyższe normy. System nawadniający umożliwia wzrost roślin praktycznie wszędzie, od Sewilli do Kadyksu czy Albacete. Euralis stale rozwija hodowlę nasion. Każdego roku nasi eksperci produkują ponad dwieście pięćdziesiąt nowych odmian. Wszystkie spełniają najwyższe wymogi produkcyjne, tak aby uzyskać najlepszy plon. W celu uzyskania najlepszych wyników Euralis korzysta z nowoczesnej technologii z systemem monitorującym G P S w momencie siewu i zbioru. Polegamy w pełni na doświadczeniu naszych pracowników, którzy doskonale dopasowują technikę do warunków oraz uruchamiają system nawadniający, który pokrywa sto procent naszych upraw. Aby zapewnić najwyższą jakość nasion, przeprowadzamy regularne wizyty na naszych polach i starannie kontrolujemy proces produkcji materiału siewnego. Od momentu zbioru partie nasion są monitorowane dzięki kodom kreskowym, a wszystkie działania są nadzorowane przez odpowiedni system I T, aby zagwarantować im pełną identyfikację. Żniwa rozpoczynają się, kiedy poziom wilgotności jest nadal wysoki, dzięki czemu udaje się zapobiec kiełkowaniu. Każdego dnia uzyskuje się tysiąc ton materiału siewnego Euralis.
Proces stopniowego suszenia trwa siedemdziesiąt dwie godziny i zawsze stawia na pierwszym miejscu ochronę jakości materiału siewnego. Wszystkie nasze zakłady produkcyjne używają nowoczesnych systemów oczyszczania i pomiaru, a z linii pakowania wychodzi sześćset worków z nasionami na godzinę przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Zorientowany na jakość system produkcyjny dopasowywany jest do gatunku, poszczególnej genetyki, specjalnej zaprawy i innych uwarunkowań. W ciągu całego procesu produkcyjnego, od momentu trafienia na pole aż do worka, który dostarczany jest klientowi, jakość naszych nasion kontrolowana jest dwanaście razy. Każdy zakład produkcyjny Euralis wyposażony jest w laboratorium kontroli jakości, które odpowiada standardom I S T A. Główne laboratorium we Francji zbiera wyniki i kontroluje całą światową produkcję firmy. Podczas produkcji przeprowadzane są testy na czystość odmianową i genetyczną, zawartość G M O, odporność na herbicydy, dawkowanie produktów fitosanitarnych, kiełkowanie i cold test. Jako firma nasienna z sześćdziesięcioletnim doświadczeniem, Euralis kontroluje każdy poziom produkcji i gwarantuje doskonałą jakość materiału siewnego. Wybierając Euralis, nasi dystrybutorzy i rolnicy mogą docenić wszechstronne badania gwarantujące postęp genetyczny, rozwiązania technologiczne odpowiadające potrzebom rynku, doskonałą jakość, doświadczony i otwarty zespół, elastyczne rozwiązania i indywidualne podejście. Euralis. Ekspert w dziedzinie produkcji nasion rolniczych.